Miłość. Karty przełożę i tradycyjnie wylosuję trzy karty. Sedno, arcykapłan. Co wychodzi naprzeciw? Trójka buław. Wynik, odpowiedź, rada. Dziesiątka monet. Ach, te pieniądze. Sedno, arcykapłan. Człowiek jest odpowiedzialny za swoje wydarzenia w życiu, za swoje myśli czy uczucia. Rozwijaj swoją intuicję, bo odnajdziesz swoją ścieżkę, właściwą drogę. Arcykapłan pokazuje udany związek po porzuceniu bogactwa na rzecz wartości człowieka, wartości duchowych. Bez duchowego rozwoju nie ruszysz. Nie ruszysz z miłością, albo jej nie uzyskasz. Pewnie dla niektórych to może być trywialne. To, co mówię, co ta Klara mówi. Ale tak jest. Duchowy rozwój, rozwój osobisty spowoduje, że na twojej drodze stanie odpowiednia dla ciebie osoba, która nie będzie zdradzała i będzie cię wspierała. Co wychodzi naprzeciw? Trójka buław. To jest brak zaufania, lęk przed byciem oszukanym. To może dotyczyć majątku, skoro widzę dziesiątkę monet. To jest brak porozumienia. Człowiek nie chce się z kimś spotykać. Nie planuje przyszłości, ale powoli kiełkuje u niego miłość. Miłość w sercu. Trójka buław pokazuje przyszłość, ale człowiek musi najpierw porzucić arogancję i zarozumialstwo. Wynik, odpowiedź, rada, dziesiątka monet. Dziesiątka monet pokazuje majątek, który jest przekazany z pokolenia na pokolenie. Przed nami jest związek, który będzie bezpieczny materialny. Para może zmienić pogląd o pieniądzach. Albo jedna ze strony wskazała, albo pokazała, że majątek finansowy nie daje szczęścia. Nie daje szczęścia w miłości. On jest tylko wsparciem, aby przeżyć kolejny dzień. Przed nami jest związek, który będzie trwały i oparty na wartościach. I tego Wam życzę. Dziękuję i zapraszam za tydzień. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot i Klara Tarot Plus. Dziękuję, Klara Tarot. Dbaj o siebie.